Nara. Heja, złap. Tak istnieje. Po tobie. Nikomu nie powiesz, że istnieje.
Masz tajną bronią!
Czarna dziura. To już twój koniec. <laughs> Haha.
Nie wydaje mi się. <laughs>
Co? Coś ty zrobiła z moją ręką? Eee, Mam dość. Nie zabijesz mnie tak łatwo.
Jest on tam!
Błagam, pomóż mi. Zrobię wszystko, co chcesz, będę twoim służącym. Proszę. Proszę, pomóż. Proszę. Aaaa!
Ma za swoje. Wychodzę stąd i najlepiej zamrożę to miejsce. Nikt nigdy nie będzie mógł tego otworzyć. Nie pozwolę na to.
Eee.